Z częścią miałam już okazję spotykać się i rozmawiać podczas moich dwóch miesięcy, jak dotąd, niecałych dwóch miesięcy pobytu w kantonie. Przyjechałam tutaj w połowie października i mam nadzieję, że przez jakiś czas z Państwem pozostanę, licząc na to, że będziemy się nawzajem wspierać, wzmacniać polską wspólnotę w południowych Chinach. Mam nadzieję, że Państwa dotychczasowe doświadczenia z konsulatem były pozytywne. Będziemy pracować nad tym, żeby były cały czas takie albo jeszcze lepsze. Mamy nadzieję, że Państwa będzie coraz więcej i że będziemy się cieszyć coraz lepszą, lepszą, coraz silniejszą pozycją tutaj w regionie, która też pozwoli nam mówić naszym chińskim i międzynarodowym kolegom o tym, czym jest Polska, z czego jesteśmy dumni, co reprezentujemy i dlaczego, dlaczego Polska jest, jest świetnym krajem, do którego chcielibyśmy ich zapraszać, a pewnie też i wracać. Spotykamy się teraz, bo jest to taki szczególny przedświąteczny okres. Pogoda wprawdzie nie jest aż tak zimna jak w tej chwili w Polsce, ale zmiany ostatnich dni bardzo nas przybliżają do tego, co się dzieje tam w ojczyźnie.
Przepraszam, ale <laughs> też muszę działać.
Mam nadzieję, że te święta i Nowy Rok, niezależnie od tego, gdzie Państwo je spędzą, czy na ziemi chińskiej, czy wracając na chwilę, czy na dłużej do Polski, będą spokojne, pogodne i że wejdą Państwo w Nowy Rok z nową energią i że przyniesie on dużo satysfakcji, dużo dobrych, ciekawych wyzwań i po prostu dużo radości i szczęścia. Chciałabym, żeby ten nasz wieczór dzisiejszy był okazją do poznania się, do integracji, do porozmawiania o tym, co Państwa tu cieszy, boli, co chcielibyście zrobić, a w czym ewentualnie my moglibyśmy pomóc. Mam nadzieję, że, że to się uda. Cieszymy się też z obecności wielu przedstawicieli najmłodszego pokolenia, którzy do nas, do nas dzisiaj dołączyli. Proszę Państwa, ponieważ święta są przedsięwzięciem rodzinnym i osobistym, ja nie chciałabym tutaj nikomu z Państwa wkraczać w sferę jego osobistych uczuć, przekonań czy wiary. W związku z tym ta uroczystość ma charakter absolutnie świecki i towarzyski. Natomiast jeśli Państwo mają potrzebę łamania się opłatkiem, składania życzeń i poczucia, że jesteśmy trochę, trochę bliżej świąt, to oczywiście jesteśmy także i na to, także i na to gotowi. Mam nadzieję, że będziecie się Państwo dzisiaj tutaj dobrze czuć i sympatycznie spędzimy ten, ten wieczór, pozostawiając kontakty do tych osób, które jeszcze wcześniej z konsulatem wiele wspólnego nie miały, a chciałyby mieć. Skoro była mowa o dzieciach i coraz liczniejsze dzieci widzę tutaj w okolicy, chcieliśmy z tej okazji właśnie dzieciom złożyć szczególnie ciepłe życzenia i wręczyć drobiazgi od konsulatu, które mam nadzieję pozwolą im też mile spędzić czas, który Państwo spędzą tutaj na rozmowach. Dzieci mają też swoje miejsce, w którym mogą się spokojnie bawić, także zapraszam wszystkie dzieci tutaj do nas bliżej do przodu. Bardzo serdecznie zapraszamy.
Pani konsul Agata Domańska w charakterze aniołka będzie wyręczała drobiazgi, drobne podarunki od, od konsulatu.
Cassie, where is Ami? Where is Ami? Bring Ami here. Up. Where is Ami? Where is Ami? Okay, tell to hold you want to talk to Ami. Tell them you want to talk to Ami. Oh yeah. Okay. Spotkanie w konsulacie w Guangzhou. O, dzisiaj nie muszę dzisiaj mówić, bo wszyscy mówią po polsku. Jest nasza pani konsul.
Szukam, ja też szukam.
No wspaniale. Wspaniale. You will be on the Skype. Uh, now on YouTube.
Naprawdę?
Ja mam swój blog. Zobaczcie, Biały Chińczyk, tam mam kupę filmów już.
Muszę jedną ręką wszystko załatwiać. Okej, okej, nie przejmuj się człowiek, nie przejmuj się.
Nie jestem za bardzo fotogeniczny.
Fotogeniczny nie szkodzi, doprawimy.
Photoshopem.
Photoshopem doprawimy, wąsy wymarzemy. <laughs> Ten, ten, ten rumianek doprawimy. Na szczęście. Na szczęście.
Potrzymać tu coś?
Nie, daję sobie radę. Co?
A, Patrzę, co pan z tym kieliszkiem zrobił.
Co? To mają takie kielichy.
Sprytny patent.
Patent tak. Odejdźcie, zrobimy tutaj, niech się dzieci bawią. Okej, okej. Cześć.